Jeżeli byście Państwo przyjechali do Sieradza i porozmawiali z tak młodym człowiekiem jak ja na przykład, z jego synem i z jego wnukiem i z prawnukiem, to się okaże, że wszyscy przeszli szkołę urszulańską, od przedszkola przez szkołę i potem będąc ministrantami nie wyobrażają sobie życia, nie wyobrażamy sobie życia bez sióstr urszulanek. Mówimy nasz klasztor, mówimy nasze siostry, no i wszyscy je kochamy.
Dla mnie inspiracją taką osobistą są słowa Urszuli, świętej Urszuli, Matki Urszuli, że właściwie ona kładła bardzo duży nacisk na przywiązanie do ojczyzny, że mamy pracować dla ojczyzny niebieskiej i tej ziemskiej oraz, oraz to, że przyszłość narodu leży nie tyle w rękach polityków, ile w rękach matek. Na kolanach świętej Matki wychowywały się pokolenia dzielnych urzędników i bohaterskich obrońców ojczyzny, a tak naprawdę, jeżeli ktoś ją spytał o opcję polityczną, mówiła, że moim, moją polityką jest miłość. I myślę, że to jest przesłanie, które powinno dotyczyć nas wszystkich.